Cześć! Dzisiaj w wideo przedstawię Ci dziesięciominutową rutynę, zestaw ćwiczeń, dzięki któremu naprawisz lub zadbasz o swoją postawę, która psuje się przy długim siedzeniu. Zapraszam do wideo. Cześć, nazywam się Aleksander, jestem trenerem medycznym. Dziękuję Ci bardzo, że tutaj jesteś. Tematem dzisiejszego filmu jest znowu siedzenie, tym razem bardziej szczegółowo wgłębimy się w tematykę siedzenia. Jak wiecie, jak wspominałem już w poprzednich wideo, każda pozycja, którą przyjmujemy długotrwale, powoduje, że w naszym ciele wytwarzają się konkretne napięcia. W pozycji siedzącej niektóre grupy, partie mięśniowe znajdują się w stałym rozciągnięciu i osłabieniu, są też osłabione, a konkretne inne grupy mięśniowe znajdują się w skróceniu. Na przykładzie tutaj mięśni górnej części ciała, mięśnie znajdujące się z przodu, mięsień piersiowy większy, piersiowy mniejszy, przednia część mięśnia naramiennego, górna część mięśnia zębatego przedniego, mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, mięsień, mięsień dźwigacz łopatki. Te wszystkie mięśnie znajdują się w skróceniu. Dlatego, że jak siedzimy, to wiecie, że po prostu zazwyczaj jesteśmy tacy zgarbieni, często barki uciekają nam do przodu, głowa ląduje nam z przodu, mięśnie podpotyliczne też się często skrócone. Z kolei partie mięśniowe przeciwne, czyli wykonujące jakby przeciwstawną funkcję, odpowiadające za cofnięcie barków do tyłu, za wypięcie klatki piersiowej. To są mięśnie, część poprzeczna, część dolna mięśnia czworobocznego grzbietu, mięsień równoległoboczny, mięsień najszerszy grzbietu. Te grupy mięśniowe znajdują się w stale w rozciągnięciu. Thomas Myers wyróżnił w swojej książce Taśmy anatomiczne Myersa e, takie pojęcia jak tkanki locked long i tkanki locked short. Tkanki locked short są to tkanki, które są zablokowane w skróceniu. I to są właśnie te, które opisałem na początku, czyli mięśnie piersiowe między innymi. Z kolei locked long są to tkanki, które, które są zablokowane w rozciągnięciu. I są to te partie z tyłu, tak, mięsień czworoboczny, równoległoboczny. Przechodząc do sedna, bo podczas pokazywania ćwiczeń będę Wam jeszcze opowiadał trochę o anatomii i generalnie o podstawach, dlaczego akurat to ćwiczenie zastosowałem, Wam poleciłem, ale przechodząc już do sedna, przedstawię Wam dziesięciominutowy program, dzięki którym zadbasz o swoją postawę przy długim czasie siedzenia na co dzień. Zaczniemy od rozruszania kręgosłupa i w tym celu ustawiamy się na początek na czworaka. Rozpoczynamy od ruchomości odcinka piersiowego, tego środkowego odcinka kręgosłupa. W pozycji na czworaka jedną rękę kładziemy za głowę i wykonujemy obszerne rotacje odcinkiem piersiowym. Na początku mocno wklejamy się do środka, do przeciwnej ręki, przeciwnej strony, a później odchylamy się mocno do góry. Najlepiej zrobić to z wydechem i przepychamy mocno pozycję. Wykonujemy dwanaście takich rotacji na każdą ze stron, na lewą i prawą stronę. Uwaga, reklama! Zapraszam Cię na moją stronę internetową, do której link znajdziesz w opisie tego filmu. Znajdziesz na niej między innymi e-book o redukcji masy ciała, który napisałem wraz z dietetykiem sportowym Patrykiem, moim dobrym znajomym, kurs treningu siłowego, w którym gościnnie biorą udział Kamil Cyba, Mikołaj Lira, Dominik Maćkowiak, Natalia Grzyb i Patryk Łukasiewicz, książkę o siedzeniu, którą rekomendują doktor Ryszard Biernat, Marek Purczyński, Mateusz Stachurski, Alex z Athletic Development i ekipa Fizjoterapia H D, atlas trzystu dziewięćdziesięciu sześciu ćwiczeń siłowych oraz atlas stu dziewięćdziesięciu siedmiu ćwiczeń mobility i wiele innych. Link do strony znajdziesz w opisie tego filmu. Następnie przechodzimy do psa z głową w dół i psa z głową w górę albo jak kobrę, jak kto woli. To jest pozyc-, dwie pozycje z jogi, e, podstawowe. No i tutaj rozruszamy sobie już cały kręgosłup, odcinek lędźwiowy, piersiowy, szyjny. E, I na początku kładziemy się na dole, nogi leżą, e, całe na ziemi, a my wyginamy się mocno do góry, głowa jest skierowana do sufitu. Kolejno przechodzimy sobie właśnie na rękach do takiej pozycji, e, gdzie głowa jest skierowana do dołu. Teraz staramy się wypiąć klatkę, wyprostować plecy i mocno, e, pociągnąć klatkę piersiową do naszych kolan. Wykonujemy sobie z sześć osiem takich ruchów, przytrzymując pozycję w każdej ze stron. Teraz przejdziemy sobie do kompleksowego rozciągania kończyn górnych na całej taśmie właśnie powierzchownej, głębokiej kończyn górnych i w tym celu łapiemy sobie ręcznik, czy jak ktoś ma to gumę oporową i z prostymi łokciami przekładamy sobie ręcznik albo gumę za głowę. Wykonujemy około dwudziestu do trzydziestu takich przełożeń. Podczas przekładania staramy się mocno ściskać łopatki ze sobą i napinamy brzuch, żeby nie przeprostowywać się w odcinku lędźwiowym. Teraz przyszedł czas na pracę nad naszymi łopatkami i w tym celu ustawiamy się w pozycji znowu na czworaka i na początku wykonujemy ruch do góry i do dołu. Łokcie są zablokowane w wyproście, odcinek lędźwiowy jest ustawiony neutralnie i wykonujemy sobie jak najgłębsze ruchy do dołu, a następnie mocno do góry wykonując garba. Następnie przechodzimy sobie do ruchu do przodu oraz ruchu do tyłu, czyli teraz pchamy barki mocno do uszu, następnie oddalamy je od uszu i w tym czasie dopinamy mięśnie najszersze znajdujące się pod pachami. I znowu skierujemy barki do uszu i od uszu staramy się pracować w jak największym zakresie ruchu i tak to rusz-, i w ten sposób ruszamy sobie łopatki w każdym kierunku.
Następnie czas trochę wzmocnić, utrudnić tą pozycję. No i w tym celu unosimy sobie kolana nad ziemię i wykonujemy sobie osiem ściągnięć właśnie góra-dół z kolanami nad ziemią i kolejno osiem ściągnięć z kolanami nad ziemią w kierunku przód-tył. Następnie przechodzimy sobie na rozciąganie mięśni pośladkowych, mięśni w okolicy biodra i w tym celu e, idziemy sobie do klęku jednonóż. Jedną nogę możemy położyć na kanapie, na stołku albo na jakimś wzniesieniu po prostu. E, I teraz w tej pozycji e, po prostu już to skośne ustawienie nogi powoduje, że będziecie właśnie czuli rozciąganie tutaj e, w obrębie pośladka. E, Jeżeli ktoś nie czuje, to dodatkowo może zrobić skłon do przodu i wtedy już na pewno poczujecie rozciąganie w okolicy właśnie pośladków, w okolicy bioder. Następnie rozciągamy sobie tutaj przód uda, kompleks biodrowo-lędźwiowy, mięsień czworogłowy, to ważna okolica, bo ona, on jest notorycznie skrócona w pozycji siedzącej. I w tym celu ustawiamy się w klęku i właśnie w klęku pchamy jak najmocniej biodra do przodu. Staramy się napiąć mięśnie brzucha, żeby ruch przede wszystkim odbywał się właśnie w biodrze, a nie w odcinku lędźwiowym. Możemy sobie unieść ręce nad głowę i dodatkowo przepychać się, to nam pomoże właśnie też osiągnąć większą amplitudę tych ruchów. Tak samo jak napięcie pośladków właśnie, pośladków i brzucha, to nam zablokuje, zareguluje ten odcinek lędźwiowy i skupimy się na ruchu w biodrze. I w tej pozycji sobie przebywamy około jeden do dwóch minuty na stronę, tak samo jak w przypadku pośladków. Następnie przechodzimy sobie na otwieranie całej obręczy barkowej, klatki i w tym celu użyjemy sobie krzesła. To jest bardzo przyjemne, łatwe rozciąganie, które właśnie możemy zrobić praktycznie nie wstając od krzesła. Po prostu łapiemy się krawędzi krzesła i wypinamy mocno klatkę do góry. W tym samym czasie podnosimy pośladki i mocno je ściskamy. Dodatkowo pobudzi nasze mięśnie pośladkowe, które są zaspane, kiedy siedzimy, a tutaj właśnie fajnie otworzy nam klatkę piersiową. Mocne wdechy w klatkę. Następnie otwieramy sobie cały bok tułowia, kompleksowo rozciąganie chorągiewki. Łapiemy się za futrynę, tutaj drzwi najlepiej i teraz właśnie układamy ciało w taką chorągiewkę. Powinniśmy czuć rozciąganie gdzieś w okolicy właśnie tego boku tułowia. Niektórzy mogą bardziej bliżej barku, niektórzy bliżej biodra i wyginamy się i przebywamy sobie w takiej pozycji trzydzieści sekund, minutę na jedną stronę.
Kolejno wzmacniamy sobie właśnie te mięśnie pośladkowe, o których wspomniałem, że są w pozycji siedzącej cały czas w rozciągnięciu, a przeciwnie do właśnie tej grupy z przodu uda, która jest w skróceniu, którą chcemy rozciągnąć, a mięśnie pośladkowe chcemy pobudzić, chcemy wzmocnić. I w tym celu kładziemy się na ziemi i wykonujemy podstawowe ćwiczenie wznosy bioder, glute bridge. Skupiamy się mocno, żeby tutaj poczuć, że te mięśnie pośladkowe są tym głównym mięśniem, który ten ruch prowadzi, którym właśnie one są tym głównym mięśniem pracującym w tym ruchu. Jeżeli ktoś nie czuje pośladków, to może sobie wejść na pięty, czyli unosimy palce i wtedy będzie łatwiej właśnie wyczuć te mięśnie pośladkowe. Wykonujemy sobie, tutaj możemy sobie dwie, trzy serie nawet takich wznosów po piętnaście powtórzeń albo jedną serię po trzydzieści czterdzieści powtórzeń właśnie dla pobudzenia tych mięśni. I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego wideo. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, będę bardzo wdzięczny. Im więcej osób też dowie się o tej rutynie, o, o tym, jak należy zwalczyć, jak należy radzić sobie z tą pozycją siedzącą, bo ona jest z nami na co dzień. Każdy z nas siedzi, jedni dłużej, inni krócej, jedni lepiej, drudzy gorzej, ale każdemu z nas towarzyszy ta pozycja siedząca. Także każdemu z nas przyda się taki znajomość takiej rutyny, takiego zestawu ćwiczeń, dzięki którym zadbamy o nasze ciało. Zdrowe ciało to zdrowy umysł i vice versa. Dziękuję pięknie, widzimy się w następnym wideo.
I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is.